Cześć, siemaneczko, z tej strony Kaluch dziewięćdziesiąt osiem i dziś będziemy robić Q and A yy, mojego drugiego. No to więc możemy zaczynać. Ile razy się myjesz? Ym, jeden raz się myję w, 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 jedy, w, jeden, w jednym dniu się jeden raz myję tylko wieczorem. Nie wiem jak wy, ale piszcie w komentarzach, ile wy razy się kąpa, kąpiecie. Gdzie chcesz spędzić wakacje? Chcę spędzić wakacje nad plażą, fajnie leżeć, żeby kurwa mnie zestrzelili. Gdzie chcesz spędzić resztę swojego życia? Swojego życia chcę spędzić przed komputerem, na YouTube, nagrywać filmiki jak teraz, pojebane takie. No, dobra. Kogo nie chciałbyś poznać? Nie chciałbym poznać yy, mojego kolegi ze szkoły, Szymona Michalika, który jest pojebem yy, i strasznym jest pojebem, a tak to lubię swoich kolegów i koleżanki, bo mamy yy, dużo wspólnego poza szkołą i to już sobie zostawmy na później. Yy, I ile razy się już całowałeś? Całowałem się parę razy, dużo razy. Dużo razy. No dużo. E, pomalujesz sobie jaja na Wielkanoc, jeśli tak, to czy to boli? E, po pierwsze to nie boli, a czy pomaluję, to nie wiem. Pójdę do szkoły goło i będę pokazywał swoje jaja. E, jakie jest twoje ulubione święto? Moje ulubione święto to jest... Nie wiem, co to jest. Hmm. Dobra, chuj wie. Co byś zrobił, gdybyś był dziewczyną na jeden dzień? Gdybym był jedno, jed, na jeden dzień dziewczyną, to bym po prostu... Nie wiem. Myślałem kiedyś nad tym, bo dziewczyny mogą się bawić tym cyckami, wiecie, tak fajnie. Dobra, czy jesteś dziewicą? Dziewicą? Pomijmy to pytanie. Czy byłeś już u ginekologa? U ginekologa nigdy nie byłem, bo w ogóle kurwa nie wiem, co to jest. Czy moczysz się w nocy? Nie moczę się w nocy. Tylko Szymon się moczy w nocy, bo to taki pojeb. Mm, śpisz z misiem. Spałem kiedyś z misiem, bo się bałem, że, że mi ktoś wejdzie jakiś chuj i, i mnie zgwałci. No. Opowiedz smutną historię, nie opowiem smutnej historii, bo żadnej nie znam. Yy, albo może coś wymyślę.
Dobra, powiem wam. Albo nie. Nie powiem wam, bo, bo nie znam. Lubisz pędzle. Yy, Angeli się już pytałem, co to są pędzle i te pędzle to są takie, co... Mm, to po prostu dziewczynie się wsadza w dupę. Yy, lubisz mnie? Nie lubię cię, bo... Bo nie wiem. Bo, za, bo wypisujesz pierdolone jakieś, kurwa, ciągle pytania na Q and A i chcesz go codziennie, więc... Ale i tak cię lubię. Palisz papierosy? Nie. Pijesz alkohol? No palę czasami łyka, może osiem łyków robię piwa od taty albo co. Ile czasu spędzasz przed komputerem? Przed komputerem spędzam dwadzieścia cztery H. Czy byś już... Kurwa, to już było. O kurwa. Czy na serio ja zrobiłem dwóch tych samych... E, dobra. <laughs> Czy grałeś w C S G O albo chciałbyś w przyszłości zagrać? Nigdy bym nie chciał zagrać, bo to jest chujowa gra i pojebana i... i... Gdy tylko kurwa marnuje się kasę. No, no to... Mm, cześć i na razie.